That's me there, having that moment of regret that hits a man right before the ground hits him, right before death, when your bygones are really gone and you've made a thousand wishes for a different ending. Don't worry about me, though. This is just a dream, a vision. It's been haunting me now for the past six months. As dark as this vision is, it wouldn't be much of a surprise to anyone that knows me, myself included. Perhaps you would agree. Here's my story. My name is Timothy Bluth. Here I am rowing towards the X Zone. A beaten man, a drunk, some say, with a dead daughter and an ex-wife who would rather me dead than alive. I'm a private eye, a sleuth. I was hired to track down Scott Denton.
Dom, dom, dom! Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Nitek, witam was w luźnych gadkach, witam was przy okazji dziwnej platformówki Spate. Jest ona o tyle dziwna, iż opiera się w głównej mierze na narracji i ja tutaj bardzo szybko włączę napisy, ponieważ nie wiedzieć dlaczego wyłączyły się. <laughs> Natomiast e, będzie dużo gadania, ja będę mu wchodził w słowo, nie chce mi się tutaj czekać, e, tak naprawdę temat jest krótki. To gra o biegnięciu w prawo i nic więcej się tutaj nie robi. Jasne, są twisty narracyjne. Ten koleś to prywatny detektyw, który poszedł do strefy X, męczonej ciągłymi deszczami, które tutaj ciągle padają, padają i okazuje się, w ogóle tutaj historia nam to opowiada, e, iż jest tutaj jakiś robot, jak widzicie, e, no coś sobie tam gadają, lubi lampy, jestem szalony, bo nie lubię lamp, kogoś szukamy, bo w ogóle właśnie przyszliśmy, bo kogoś tutaj szukamy, e, no i spotykamy tego robota. Nic to nie wnosi, tu mam sobie skakać, double jump jest. No i są te elementy platformowke, pla, <laughs> platformówkowe. No niestety to tak naprawdę wszystko, co tą grę wyróżnia. Element narracyjny jest taki, że czasami ten koleś faktycznie coś tam opowiada, że córka była w tej strefie X i ona też zniknęła, że, że nie, że zniknęła, przepraszam, że ona nie żyje, jego córka, to mówi w pierwszych słowach, więc to żaden spoiler, zaraz na wprowadzeniu. Potem mówi, że żona też by wolała, żeby on nie żył. No i generalnie on sobie z tej strefy X i na zlecenie szuka jakiejś tam osoby. Idziemy cały czas w prawo. Co jakiś czas, a właściwie kilka razy podczas gry, zdarza się lekki twist i faktycznie jest element platformówkowy, w którym to skaczemy między piłami. W sferze gameplayowej to jest tyle. <laughs> Nie ma się co śmiać, bo to jest naprawdę tyle. Nie ma tutaj żadnych przeszkadzajek oprócz takich pił. Nic nas nie goni, nikogo nie zabijamy, nikomu na głowę nie skaczemy, nie zjadamy grzybków. Zapytacie, co jest tutaj interesowego. No pewnie interesującego.
I took this case as a way of hiding from the pain caused by my daughter's death.
No pewnie narracja, no bo narracja jest zrealizowana fajnie. Ten koleś ma fajny głos.
It's been years now, And I still see her everywhere, even on these rain-soaked islands.
Fajny ma głos, jego się dobrze słucha, natomiast e, sama opowieść jest ta... Hmm, myślałem, że to będzie jakiś klimat lynchowski, zagubiona autostrada, te klimaty, no bo wiadomo, że jakaś miejscówka, e, opuszczone tereny i w ogóle nikogo nie ma, zginęło tutaj ileś osób.
This businessman, I couldn't find a lick of dirt on the fella.
Mm, jakiegoś tego biznesmena szukamy, no ale tak naprawdę skaczemy.
So what the hell was he doing out here? No one enters the X.
I możemy jeszcze, oprócz tego skakania, załyczyć sobie absyntu i bardzo proszę, wtedy jest taka fajna schiza.
Sure, this place used to be beautiful. Pearl Islands, they call it.
Jest to pierwsza gra, która w ogóle...
The kind of place you'd take your family for a long weekend.
<laughs> O, możemy się napić.
The kind of place you go to let your troubles breeze away instead of chasing them down like reckless filibuster.
Kiedy można wychylić kieliszek i jest taka lekka schiza, zielona wróżka robi swoje, roztacza swój czar, widzimy różne dziwne rzeczy, świat faluje, kolory się zmieniają.
But this place hasn't seen the sun for over a decade.
Fajnie! Nic to do rozrywki, a, przepraszam, rozgrywki nie wnosi, można popatrzeć, ale czasami już tych kolorów potem jest tyle nadziubdziane, że oczy miękną, wypadają i wiszą nam na policzkach.
Not since the poisonous storm rolled in and swallowed it whole.
W związku z tym wątpliwa to przyjemność. Nie ma tutaj żadnych achievków, nie ma Steam Card, więc możecie pić to i pić. E, I tyle! To jest tak naprawdę całe Spate. Było tu dużo szumu, bo na zwiastunach oczywiście sprytnie zmontowanych sztuczki marketingowe wyglądało to fajnie, wyglądało to jak jakiś fajny platformer, klimatyczny. Tego, to, klimatyczny jest, ale...
Hmm, these crates have the businessman's company logo on it.
Ach, ach, god damn it, no.
It's not much to go on, but it does link the businessman to the X zone.
Ach. Przestań gadać, bo muszę powiedzieć najważniejszą rzecz.
And it certainly gives me enough to keep moving on.
Obecny koszt gry to dziewięć dziewięćdziesiąt euro. A gra kończy się... Da, dom, dom, da! <laughs> Gra kończy się zaledwie po godzinie i dwudziestu minutach. I to jest koniec. Koniec biegnięcia w prawo, koniec wysłuchiwania wątpliwej jakości historyjki. Jak na moje, absolutnie w ogóle zupełnie tej gry nie polecam, chyba że lubicie gry, gdzie się leci w prawo. I podskakuje, przeskakuje między piłami, nic więcej nie robiąc. To naprawdę serio nic się nie dzieje.
Huh. Another blackout.
Fajnie zrealizowany ten deszczyk, ten deszczyk jest taki uuu, spoko, fajnie sobie pada.
It's been almost a week since my last. Not bad.
E, cały czas nieustannie leje, leje fest, jest zrobione to akurat elegancko, ale gra nic ciekawego, to jest, jeżeli to chodzi o jakieś eksploracyjno-narracyjne gierki, e, są znakomitsze tytuły, e, są tytuły, których ja nie rozumiem w tym temacie, ale uznaję ich wyższość nad Spate, e, jak na przykład Dear Esther czy Gone Home.
Just another lovely side effect of the journey.
Gone Home to dla mnie tragedia. Ale na pewno niż Spate, jeżeli chodzi o jakąś warstwę narracyjną, czy tam opowiadanie historyjki, jest na pewno e, fajniejsze. Chociaż ja wiem, to też było beznadziejna kicha. Okej, to byłoby tyle Spate, zobaczyliście to dziecko we mgle, wow, fest, zielone, wow, czerwona trawa, elegancko, o, absynt, ładuj ten absynt, chciałbym sobie władować absynt, żeby już e, tracić przytomność przed kompem i w to więcej nie grać.
I could have swore I just saw my daughter not far.
E, w ogóle nie wiem, po co to robię dłużej. Kończymy! <laughs> Gra o bieganiu w prawo, Spate, o właśnie są nasi przeciwnicy, e, wirujące ostrza, nie ma tu zagadek logicznych, no nie ma nic, nic. Biegniemy w prawo, skaczemy, e, czasami przed jakimś ostrzem się schylimy, czasami gdzieś wpadniemy do wody, bo nam się źle wymierzy e, skok. Tyle! Koniec historii! Nic ciekawego.
Ja nie czuję się jakoś fajniejszy przez to, że straciłem na to półtorej godziny. To byłoby tyle! Pamiętajcie, żeby przybić piątkę. O Jezus, wybuchające beczki, okej, dobra, patrzcie, wow, ile emocji, wow, podwójne, o kurczę, zahaczyłem. Ech. Zapomniałem o tych beczkach, szczerze mówiąc. No dobra, to są dwa rodzaje przeciwników. To byłoby tyle w dzisiejszych luźnych gadkach. Pamiętajcie, przybić piątkę pod filmikiem, jeśli wam się podobało. Subskrybować, jeśli chcecie więcej. I być na bieżąco oczywiście. Wpadnijcie także na gikz kropka pl, gdzie nieustannie coś się dzieje. Nieustannie przyglądamy się innym grom, niekoniecznie w filmikach, ale zazwyczaj z filmikami, bo lubię. A wy też chyba lubicie, nie? No właśnie. <laughs> I to byłoby tyle! Luźne gadki! Nitek!
The absinthe is burning through me now.
Spate!
I'm quickly reminded of why I drink absinthe.
Adie! Taka historia była, była taka historia. Mianowicie siedzimy pewnego dnia i żona mówi do mnie: Nitek, chodźmy na zakupy. I takie grzmoty są. No bo gdzie ja to na zakupy? Ja to na zakupy.